Wydawało się, że nikt nie może złamać tajemnicy okrywającej kubańską dżunglę. Wszystkie drogi, które wyrąbano w dżungli, przecięły zasieki z drutów kolczastych i betonowe bloki, a przy nich musiał zatrzymać się każdy samochód wjeżdżający tam. Żołnierze bardzo dokładnie sprawdzali przepustki pasażerów i kontrolowali ładunki na skrzyniach. Z najbliżej położonych wsi wysiedlono miejscową ludność i zagrożono, że próby rozpowiadania o tajemniczych transportach wjeżdżających do dżungli będą uznane za szpiegostwo i karane śmiercią. Jednakże w tej gęstej sieci okrywającej tajemnicze place budowy były duże oka, porty. Tam przybijały radzieckie statki i nie można było ukryć wzmożonego ruchu na nabrzeżach. Szpiedzy amerykańscy zwrócili na to uwagę i poinformowali Centralną Agencję Wywiadowczą już w 1961 roku. Ale ładunki na pokładach radzieckich statków szczelnie okrywały plandeki. Amerykanie wiedzieli, że coś się dzieje, ale nie wiedzieli co. Aż 29 sierpnia 1962 roku samolot szpiegowski U-2 przeleciał nad kubańskim wybrzeżem i sfotografował te niezwykłe miejsca. Eksperci analizujący zdjęcia uznali, że są to wyrzutnie rakiet samosterujących. Poinformowali natychmiast prezydenta Kennedy'ego. Ten doszedł do wniosku, że to bardzo ważna wiadomość.
6 września w gabinecie prezydenta Kennedy'ego odbyła się narada. Kennedy wezwał fachowców, ludzi, którzy mieli mu wyjaśnić, cóż to za rakiety odnaleziono na zdjęciach dostarczonych przez majora Heisera. Jednakże eksperci amerykańscy analizujący te zdjęcia popełnili błąd. Uznali, że widoczne tam rakiety to pociski samosterujące. Jaki mają zasięg? Zapytał Kennedy. 20 do 40 mil, czyli 36 do 72 kilometrów, wyjaśnił Ray Klein, zastępca szefa CIA. Czy mogą trafić nasz okręt? Dopytywał Kennedy. Tak, jeżeli znajdzie się w ich zasięgu. Jest to więc broń ofensywna. Zainstalowano je dla obrony wybrzeża, ale ich przeznaczenie może być różne, wyjaśniał Klein. Czy nasze wojska mają takie rakiety? Kennedy zwrócił się do Roberta McNamary, sekretarza obrony. Nie. Dlaczego do diabła nie mamy takich rakiet? Chcę mieć pełny raport na ten temat. Kennedy był wściekły. Ale nie chodziło o to, że armia amerykańska nie miała rakiet samosterujących. On czuł się oszukany, oszukany przez Rosjan, którzy wielokrotnie zapewniali go, a ostatnio ambasador radziecki Anatolij Dobrynin, że na Kubie nie ma i nie będzie broni ofensywnej. Zdjęcia mówiły co innego. I Kennedy obawiał się, że zbliża się następna rozgrywka z Rosjanami. Dwie poprzednie przegrał. Były to bardzo dotkliwe porażki. Bał się trzeciej. Cofnijmy się o kilka miesięcy. W czasie kampanii wyborczej w 1960 roku John Kennedy zarzucał swojemu poprzednikowi Dwightowi Eisenhowerowi, że dopuścił do powstania luki rakietowej, jak wówczas nazywano radziecką przewagę nuklearną. Kennedy wygrał wybory w listopadzie 1960 roku i w styczniu 1961 roku objął urząd prezydencki. Zaczynała się nowa era. Gdy obejmował urząd, Eisenhower przygotowywał go, informując o najtajniejszych sprawach państwa i przedstawił również system wywiadowczy. Żaden z naszych wrogów nie ma takiego systemu zdjęć lotniczych jak my, chwalił się generał Eisenhower. Mówił o genialnym szpiegu, o tym samolocie U-2, który dostarczył setki tysięcy najtajniejszych informacji o radzieckich bazach rakietowych, lotniczych, radarach i zakładach zbrojeniowych. Ale Stany Zjednoczone miały jeszcze lepszego szpiega.
To ta maszyna. Satelita Discoverer 14B. Wystartował 18 sierpnia 1960 roku z bazy Vandenberg w Kalifornii. Następnego dnia powrócił na Ziemię, przechwycony w powietrzu nad Alaską przez samolot C-119. W kasetach fotograficznych był obraz obiektów wojskowych na obszarze ponad miliona kilometrów kwadratowych w Związku Radzieckim. Samoloty U-2 musiały pracować przez 4 lata, aby dostarczyć tyle materiału. Gdy Kennedy obejmował urząd prezydenta w styczniu 1961 roku, przewaga była po stronie radzieckiej. W Związku Radzieckim było 35 rakiet balistycznych, w Stanach Zjednoczonych 18. Jednakże Kennedy doprowadził do bardzo gwałtownego wzrostu wydatków na zbrojenia o 8 miliardów dolarów w ciągu roku, z 44 do 52 miliardów dolarów. Efekt był widoczny już w końcu 1961 roku. Stany Zjednoczone miały 63 rakiety, Związek Radziecki 50. Co więcej, amerykańskie rakiety zostały przekazane Wielkiej Brytanii, która zainstalowała u siebie właśnie rakiety z głowicami nuklearnymi, a ponadto amerykańskie rakiety stanęły w bazach w Turcji i we Włoszech. Przewaga wyraźnie przechyliła się na stronę Amerykanów, ale nie chodziło tylko o liczbę rakiet. Defilady, jakie odbywały się w Moskwie z okazji rocznic rewolucji październikowej, były dla wywiadów zachodnich państw ważnym źródłem informacji. W 1960 roku Rosjanie zademonstrowali nowe rakiety SS-6. Jednakże ich zasięg wynosił tylko 5,5 tysiąca kilometrów, co oznaczało, że aby dolecieć do Stanów Zjednoczonych, musiały startować z Syberii, a tam mrozy sięgające 50 stopni praktycznie uniemożliwiały sprawne funkcjonowanie tej broni. Amerykańskie rakiety balistyczne Atlas D miały zasięg 12 tysięcy kilometrów, zaś Tytan 1, wprowadzone do uzbrojenia w 1960 roku, mogły przebyć 10,5 tysiąca kilometrów. Co gorsze dla Rosjan, Amerykanie szybko redukowali czas potrzebny do załadowania ciekłego paliwa z cystern do zbiorników rakiety z 1 godziny do 20 minut. Zaś rakiety nowej generacji Titan II mogły być przygotowane do startu w ciągu 1 minuty. Wydawałoby się, że wszystkie atuty były w ręku Kennedy'ego, był silniejszy od przeciwnika z Kremla. Jednakże Chruszczow patrzył na to inaczej. Odejście Eisenhowera, polityka doświadczonego, choć chwiejnego i skorego do ustępstw i zajęcie urzędu prezydenta przez Kennedy'ego, polityka młodego i niedoświadczonego w sprawach międzynarodowych, Chruszczow uważał za doskonałą okazję do decydującej rozgrywki. Tym bardziej, że Kennedy bardzo szybko po objęciu urzędu prezydenckiego, niespełna 3 miesiące, poniósł bardzo dotkliwą porażkę na arenie międzynarodowej. Nieudana inwazja w Zatoce Świń.
Wszystko zaczęło się w 1959 roku. 1 stycznia Fidel Castro na czele swych partyzantów wjechał do Hawany, skąd w panicznym pośpiechu uciekł dyktator Fulgencio Batista. Przegrał, gdyż Castro poparła większość Kubańczyków żyjących w skrajnej nędzy. Obiecał im chleb i mieszkania. Dlatego zdobył ich poparcie i wygrał z o wiele silniejszym wrogiem. Niemalże natychmiast przystąpił do reform. Zlikwidował rozrywkowy przemysł, z którego Kuba była znana na świecie, i znacjonalizował dużą część zakładów amerykańskich. Kabarety, kasyna, domy publiczne były głównie w rękach amerykańskich przedsiębiorców i decyzje Castro oznaczały dla nich stratę blisko 2 miliardów dolarów. To musiało wywołać konflikt, ale Castro zdawał się nie zauważać niebezpieczeństwa. Skierował się w stronę innego protektora, Związku Radzieckiego, aczkolwiek pierwsze kontakty miały bardzo ograniczony charakter. Kuba żyła z eksportu cukru, a majątek znacjonalizowanych przedsiębiorstw dawał Castro środki na przeprowadzenie koniecznych reform. Przełom w kontaktach ze Związkiem Radzieckim nastąpił na początku 1960 roku, gdy na Kubę przybyła delegacja z pierwszym wicepremierem Anastasem Mikojanem. On zaoferował pożyczkę w wysokości 100 milionów dolarów i zakup 5 milionów ton kubańskiego cukru. Oczywiście nie były to bezinteresowne gesty. Rosjanie doskonale wiedzieli, jakie korzyści mogą odnieść, popierając Fidela Castrę, i nie chodziło bynajmniej o budowę baz wojskowych pod bokiem USA, gdyż to wywołałoby gniewną reakcję mocarstwa. Główne znaczenie miał dla Związku Radzieckiego wywiad. Zyskiwali nowe możliwości penetrowania tajemnic Stanów Zjednoczonych, gdzie schroniło się tysiące uchodźców z Kuby. Fidel Castro poczuł się silny. Tak jak w 1959 roku zwyciężył w walce z o wiele silniejszym dyktatorem, tak w 1960 roku rzucił wyzwanie prezydentowi Stanów Zjednoczonych. Oskarżył CIA o organizowanie sabotażu, co było zgodne z prawdą. Nakazał znacjonalizowanie amerykańskiego koncernu Texaco i potem Esso. W sierpniu 1960 roku ogłosił nacjonalizację wszystkich przedsiębiorstw amerykańskich. Amerykańscy specjaliści zaczęli opuszczać Kubę. Nie martwiło to Castro, gdyż wiedział, że ich miejsce zajmą inni.
Together we must learn how to compose differences, not with arms, but with intellect and decent purpose.
3 stycznia 1961 roku, w ostatnim tygodniu swojej prezydentury, Eisenhower zerwał stosunki dyplomatyczne z Kubą, wprowadził całkowite embargo na eksport do tego państwa i zakazał importu kubańskiego cukru.
Because this need is so sharp and apparent, I confess that I lay down my official responsibilities in this field with a definite sense of disappointment.
Były to decyzje bardzo dotkliwe dla kubańskiej gospodarki.
As one who has witnessed the horror and the lingering sadness of war, as one who knows that another war could utterly destroy this civilization, which has been so slowly and painfully built over thousands of years.
Wyspa bez reszty zależała od eksportu cukru i dostaw amerykańskich towarów. Castro nie miał już innego wyjścia. Musiał wpaść w szeroko rozwarte ramiona Moskwy. Stosunki amerykańsko-kubańskie sięgnęły dna. Chruszczow uzyskał nowy atut w grze z prezydentem Kennedym.
Prezydent John Kennedy zdawał sobie sprawę, że próba zbrojnego usunięcia, obalenia Fidela Castro doprowadzi do gwałtownego zaostrzenia stosunków ze Związkiem Radzieckim i państwami trzeciego świata. Jednakże całą sprawą zajęła się już Centralna Agencja Wywiadowcza, która od 1960 roku planowała zbrojną akcję na Kubie, ale która miała być przeprowadzona w ten sposób, że nikt nie łączyłby tej akcji ze Stanami Zjednoczonymi. W Gwatemali zorganizowano obóz szkoleniowy dla uchodźców z Kuby. W Stanach Zjednoczonych powstały dwa fikcyjne przedsiębiorstwa zajmujące się wypożyczaniem i wykupywaniem zużytego sprzętu armii amerykańskiej. Dowódcą całości operacji mianowano generała Reida Dostera. To był dobry dowódca, dobry oficer, ale naiwny. On zaplanował, że rebelianci po wylądowaniu na brzegu kubańskim łatwo i szybko przedostaną się do nabrzeżnych wsi, gdzie miejscowa ludność powita ich jako wyzwolicieli spod komunistycznego jarzma. To była naiwność. Tym ludziom socjalizm Fidela Castro dał pracę, chleb, szpitale i szkoły dla dzieci. Oni nie mieli zamiaru wspierać rebeliantów, obawiając się, że z nimi powróci na wyspę dyktator Batista i koszmar minionych lat, gdy ich dzieci umierały z głodu. Pierwszy punkt planu CIA, przewidujący wsparcie ze strony miejscowej ludności, był tylko pobożnym życzeniem. Nie uwzględniono również, że wojska rządowe dobrze przygotowały się do obrony. Prawdopodobnie wywiad kubański miał wielu agentów wśród uchodźców i znał termin inwazji. Wojska Fidela Castro były przygotowane do odparcia ataku. 17 kwietnia o godzinie 5:30 1400 kontrrewolucjonistów wyskoczyło z 5 okrętów desantowych, które dobiły do plaży w Zatoce Świń i już na brzegu napotkali dobrze zorganizowaną obronę. Nie zdołali wedrzeć się w głąb lądu. Wynajęte samoloty, które miały wspierać ich atak i osłaniać dostawy broni, zostały zestrzelone. 1400 rebeliantów nie miało żadnych szans w starciu z kubańską armią, dysponującą lotnictwem, ciężką artylerią i czołgami. Dowództwo rebeliantów uznało jednak, że można odnieść sukces i zależy to od wsparcia lotniczego. Ale uderzenie z amerykańskich lotniskowców wymagało aprobaty prezydenta Johna Kennedy'ego. 18 kwietnia o 22:15 Kennedy wyszedł z sali balowej, gdzie odbywało się przyjęcie dla kongresmenów i jeszcze we fraku pospieszył do pokoju na spotkanie ze swoimi doradcami, aby zastanowić się nad dalszym rozwojem sytuacji w Zatoce Świń. Był tam Richard Bissell, który uważał, że sytuacja może ulec zmianie, ta bardzo niedobra, tragiczna wręcz sytuacja oddziałów inwazyjnych może ulec zmianie, jeżeli do akcji włączą się myśliwce amerykańskie z lotniskowca Essex. Popierał go admirał Allroy Barkey.
Barkey powiedział Kennedy: nie chcę, aby Stany Zjednoczone się w to wplątywały. Do diabła, prezydencie, ale już jesteśmy wplątani, odpowiedział admirał. Ostatecznie znaleziono wyjście kompromisowe, przewidujące, że 6 nieoznakowanych, bez znaków narodowych myśliwców wystartuje z lotniskowca i osłaniać będzie dostawy amunicji i zaopatrzenia dla rebeliantów walczących na brzegu Zatoki Świń. To już nie mogło niczego zmienić. Po dwóch dniach walk inwazja w Zatoce Świń zakończyła się klęską. Z 1400 uchodźców, którzy wzięli udział w inwazji, 114 zginęło, a 1189 dostało się do niewoli. Nielicznym udało się powrócić na Florydę. CIA natychmiast rozesłała do swoich placówek na całym świecie instrukcję, że wydarzenia w Zatoce Świń należy uznać za próbę udzielenia pomocy powstańcom w górach Escambray. Ale w to nikt nie wierzył. Dowody, jakie kubańska i radziecka propaganda przedstawiały światu, były wystarczająco wymowne. Prezydent John Kennedy przyznał się do udziału jego administracji w tej awanturze i wziął na siebie pełną odpowiedzialność. Klęska rebeliantów w Zatoce Świń była bardzo dotkliwą porażką dla Johna Kennedy'ego. Natomiast Chruszczow utwierdził w przekonaniu, że Kennedy to polityk niedoświadczony, młody, łatwy skłonny do ustępstw. I postanowił przejść do frontalnego ataku, uderzyć w dwóch miejscach, w Europie i na Kubie, aby załatwić dwie najważniejsze sprawy dla Związku Radzieckiego. W Europie uszczelnić blok państw socjalistycznych, na Kubie, aby odzyskać przewagę strategiczną i zmusić Kennedy'ego do rozmów z pozycji słabszego. Wtedy, w 1961 roku, Chruszczow miał wszelkie szanse, aby wygrać w Berlinie i na Kubie. O ile Nikita Chruszczow musiał uznać przewagę strategiczną Stanów Zjednoczonych, o tyle w Europie i Azji panowała armia radziecka i żadne państwo świata nie miało szans równać się z jej potęgą tworzoną przez dywizje pancerne. Dane dotyczące wydatków na zbrojenia i struktury radzieckich sił zbrojnych w tamtym okresie pozostawały najściślej strzeżoną tajemnicą, ale każde manewry i wielkie parady pokazywały niezbicie, że jest to armia przygotowana do ofensywy i opierająca swoją siłę na broni agresywnej, przeznaczonej do zajmowania nowych terenów, a nie do obrony. Czołgi zawsze były bronią agresywną, podobnie jak bombowce i okręty podwodne. W drugiej połowie XX wieku taką bronią stały się jeszcze wojska powietrzno-desantowe. Doświadczenia II wojny światowej sprawiły, że radzieckie dowództwo rozbudowało wojska pancerne, które pod względem liczebności, jak i nowoczesności nie miały sobie równych na świecie. Dopóki elektronika nie przesądziła o przewadze czołgów zachodnich i nie dała państwom NATO rakiet zdolnych neutralizować radziecką siłę, przewaga radzieckich dywizji była oczywista. Coroczne wielkie manewry na Ukrainie robiły wystarczająco duże wrażenie na zachodnich obserwatorach, aby ci nie dali temu wyrazu w raportach do swoich rządów. Zachód bał się radzieckiej potęgi. Ta armia, wsparta dywizjami państw Układu Warszawskiego, stanowiła siłę, której nie mógł lekceważyć żaden z zachodnich polityków, gdyż wiedział, że wojska te mogą zostać szybko zmobilizowane i ruszyć na zachód. John Kennedy znał te oceny i obawa przed radzieckimi czołgami kazała mu cofnąć się, gdy Nikita Chruszczow postawił wszystko na jedną kartę, po to, aby odgrodzić Berlin Zachodni od reszty świata. Te wojska mogły być w każdej godzinie, każdego dnia przerzucone do Niemiec, a potem dalej ruszyć na zachód. Taki był radziecki plan i oto szła walka.
Nikita Chruszczow, rozpoczynając tę wielką grę o panowanie nad światem, miał wszelkie szanse, że wygra ją. Nie przewidywał jednak, że Kennedy ma tajną broń. Broń o niezwykłej sile. I właśnie ta broń pokrzyżowała plany Nikity Chruszczowa. Chruszczow działał jak pokerzysta, blefował, ufny, że strach przed potęgą jego wojsk zmusi Zachód do ustępstw. Ale Kennedy uzyskał wgląd w jego plany.